Wróciłem do domu na Boże Narodzenie. Dom był pusty, z wyjątkiem babci jedzącej resztki. Na stole była kartka: wydaliśmy twój pożyczony osiem tysięcy pięćset dolarów na rodzinną wycieczkę statkiem. Zajmij się nią, kochanie, powiedziała babcia. Naprawimy to. Skinąłem głową. Cztery dni później prosili o pomoc. Nie zapukałem, to był dom moich rodziców. Ten, który praktycznie opłaciłem. I miałem być w domu na Boże Narodzenie, jak obiecałem, jak zawsze. Ale kiedy otworzyłem drzwi wejściowe, nie poczułem tej ciepłej, radosnej atmosfery, którą się spodziewałem. Choinka świeciła, jasne, tania plastikowa gwiazda mrugała, jakby chciała przeprosić. Ale cisza była przytłaczająca. Brak głosów, brak papierów do pakowania, brak cynamonu ani śpieczonych ciasteczek, tylko ciche brzęczenie widelca o talerz. Cześć, zawołałem, ostrożnie wchodząc do środka. Kochanie, dobiegł głos z kuchni, miękki, zmęczony. Zakręciłem róg i tam była. Babcia siedziała sama przy stole, w swoim robionym na drutach fioletowym swetrze, talerz zimnego farszu i pół zjedzonej szynki przed nią. Zamrugałem. Gdzie wszyscy? Nie odpowiedziała od razu, tylko dała mi smutny, bezzębny uśmiech i położyła na stole złożoną kartkę. Jej ręce drżały. Podniosłem ją. To nie była nawet koperta, tylko podrwana kartka papieru do notesu. Moje imię napisane czarnym długopisem. Wydaliśmy twój pożyczony osiem tysięcy pięćset dolarów na rodzinną wycieczkę statkiem. Przepraszamy. Zajmij się babcią, dopóki nas nie ma. Kocham, mama. Patrzyłem w zdumieniu, nie mówiąc nic. Moje myśli przestały przetwarzać słowa związane z pożyczką i wycieczką, te pieniądze miały być na moją operację dentystyczną, na którą oszczędzałem przez ponad rok. Babcia patrzyła na mnie jak żołnierz na pole minowe, ostrożnie, w milczeniu. Chyba nie myśleli, że ci to przeszkodzi, powiedziała cicho, składając serwetkę. Wyjechali wczoraj. Usadowiłem się ciężko na krześle. Siedzenie wydawało się chłodniejsze niż pokój. Bez ostrzeżenia, bez telefonu, po prostu wzięli pieniądze i zostawili cię tutaj. Szepnąłem. Dała suchy śmiech. Och, kochanie, wiesz, że dzwonią tylko, kiedy czegoś potrzebują. Powoli kiwnąłem głową, moje ręce zacisnęły się pod stołem. To nie było nowe, to było tylko głośniejsze. Babcia napiła się soku pomarańczowego, popatrzyła mi prosto w oczy i powiedziała, naprawimy to. Nic nie odpowiedziałem, ale wewnątrz coś pękło, a coś innego, coś znacznie chłodniejszego, zaczęło rosnąć. Babcia poszła spać wcześnie tamtej nocy, powiedziała, że jest zmęczona, że jej biodra nie wytrzymają dłużej czekania. Pocałowała mnie w policzek, pogłaskała po ramieniu i wyszeptała, zawsze byłeś jedynym, który został uprzedzający.
A potem poszła powoli, z tym małym kulawym krokiem, który miała po tym, jak spadła ze schodów dwa zimy temu. I nikt nie zabrał jej na rehabilitację. Siedziałem sam w tym domu przez godziny, bez telewizji, bez świateł, tylko ta kartka, ta kartka. Pożyczka, moje pieniądze, pieniądze, które zarobiłem na nocnych zmianach, weekendach, świętach, jeżdżąc Uberem, freelansując, pomijając posiłki, pomijając sen. osiem tysięcy pięćset dolarów na rejs. Otworzyłem czat rodzinny. Cisza, nawet wesołych świąt. Przewinąłem w górę. Ostatnia wiadomość od mojej mamy była z listopada. Nie zapomnij przelać pożyczki na konto taty. Musimy zarezerwować, zanim ceny skoczą. Pożyczka. Nigdy nie nazywali tego prezentem, bo wiedzieli, że to nie było. Pamiętam głos mojej mamy, kiedy proponowała pomysł, to tylko krótkoterminowa pożyczka. Spłacimy ci do lutego najpóźniej. Zawsze możesz przełożyć swoją operację. Skinąłem głową, bo to robiłem zawsze, kiedy chcieli pieniądze na czesne dla Jakoube, kiedy potrzebowali pomocy z długiem ojca na hazard, kiedy Kelly potrzebowała pieniędzy na czynsz po tym, jak straciła pracę, albo raczej, jak sama odeszła, bo jej szef był zły. Skinąłem głową, zawsze kiwnąłem głową, bo jeśli tego nie zrobiłem, byłem samolubny, niepomocny, niewdzięczny, bo rodzina jest najważniejsza, bo po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Zrobili dla mnie? Wyrzucili mnie, kiedy miałem siedemnaście lat, bo odmówiłem kłamać za Jakoubę, po tym, jak ukradł babci leki przeciwbólowe. Nie pojawili się na mojej maturze, za to byli zajęci pomocą Emily w przeprowadzce do jej chłopaka. Zapomnieli o moich urodzinach przez trzy lata z rzędu, ale gdy chodziło o pieniądze, nagle byłem znów rodziną. Następnego dnia miałem odpowiedzi. Nie byli po prostu na rejsie, byli na Majestic Aurora, luksusowym statku pływającym po Karaibach przez dziesięć dni. Prywatny pokład, prywatny kamerdyner, dostęp do Infinity Pool, gourmet jedzenie po trzech tysiącach dolarów od osoby. Cztery osoby. Wiem, bo Emily opublikowała zdjęcie na Instagramie, to, które chyba zapomniała zablokować mnie przed oglądaniem. Wszyscy czterej w szlafrokach, szampan w dłoni, opis. W końcu trochę spokoju z dala od tych wszystkich pijawych i negatywności. Pijawki, zaśmiałem się głośno. Użyli moich pieniędzy, zostawili babcię z resztkami i nazwali mnie pijawką. To był moment, kiedy ostatnia nić we mnie pękła. Nie czułem już smutku, nie czułem nawet złości, byłem skupiony. Tego wieczoru babcia znalazła mnie w garażu, zgiętego nad starym biurkiem taty, otoczonego stosami papierów, rachunków, starych dokumentów. Nic nie powiedziała, po prostu patrzyła, jak przewracam stronę dekad kłamstw. Muszę wiedzieć wszystko, powiedziałem. Gdzie poszły pieniądze, co zrobili, kto w tym uczestniczył? Usiedliśmy razem, a ona zaczęła przewracać kartki w starym notesie.
Zacznijmy od dwa tysiące szesnastego roku, powiedziała. To wtedy twoja mama zabrała dostęp do mojej emerytury. Do północy mieliśmy liczby, a następnego dnia mieliśmy plan. Przyjechali rano, jak królowie. Ci sami ludzie, którzy zostawili mnie i babcię, z kartką i lodówką pełną zepsutego surówki, teraz wracali do domu jak bohaterowie wojny. Ich śmiech rozbrzmiewał w domu, zanim drzwi się otworzyły. Emily weszła pierwsza, ciągnąc projektowaną walizkę, włosy zaplecione w wstążki, paznokcie świeżo zrobione. Och, tak się cieszę, że wróciłam, powiedziała. Ta ostatnia kolacja na statku wywołała u mnie wysypkę. Za nią weszła moja mama, wkraczając z elegancją złoczyńcy z telenoweli, okulary przeciwsłoneczne wciąż na sobie w pomieszczeniu. Czy w ogóle posprzątałaś trochę? Spytała, przechodząc obok szala babci, jakby to był śmieć. Tata wszedł za nią, czerwoną twarzą, opuchnięty po bufetach statkowych, mruknął, widząc mnie. Och, ty jeszcze tu jesteś. Jakob wszedł ostatni, nawet nie zauważając babci, po prostu rzucił torby na kanapę i opadł na nią. Nie odezwałem się, siedziałem przy stole, ręce złożone, spokojny, gotowy. Gdzie jedzenie? Zapytała mama, przeszukując kuchnię, jakby była jej właścicielką. W lodówce, odpowiedziałem, wciąż jest dużo tej szynki, którą zostawiliście. Jakob zaśmiał się, ciągle w tym stylu, mruknął. Stary, zamów jedzenie na wynos, nie jesteś przecież biedny. Wstałem powoli. Cieszę się, że wszyscy przyszliście. Usiądźcie, mam coś do pokazania. Jakob przewrócił oczami, ale osunął się na krzesło, tata strzepał palce, Emily była zbyt zajęta szukaniem gniazdka do naładowania telefonu. Obróciłem laptop w ich stronę i kliknąłem play na pierwszym filmie, arkusz kalkulacyjny. Nie byle jaki arkusz kalkulacyjny, ale audyt finansowy, który spędziłem cztery dni budując z babcią. Każdy dolar przelany z jej konta emerytalnego, każda wypłata z bankomatu na stacjach benzynowych, każda płatność Zelle, którą Emily wysłała na nagłe przypadki, które okazały się być opłatami za Sephorę i Apple. Skąd masz to? Zapytała mama, jej głos nagle napięty. Z jej banku, odpowiedziałem. Powinnaś być bardziej ostrożna, korzystając z cudzych haseł. Drugi film to zrzuty ekranu transakcji z Venmo, logowanie do urządzeń mamy, dopasowane punkty dostępu do nawyków ojca na zakłady. Potem e-maile od mamy do Emily. Nie zauważy, że zniknęła zaliczka na rejs. Za bardzo nam ufa, odpowiedziała Emily. Jest miękki, a kto zostawia babcię samą na Boże Narodzenie?
Zacisnąłem zęby, ale kontynuowałem. Mógłbym tu skończyć, powiedziałem, ale nie skończę. Jeszcze jeden plik. Nagranie głosowe Kelly, żony Jakoube, stojącej na naszym tarasie dwa dni temu, płaczącej. Nie chciałam wyjść, błagałam go, ale Jakob powiedział, że jeśli nie damy tych pieniędzy, po prostu zostawią ją i poradzi sobie później. Zostałam cicho, bo powiedział, że to wszystko przeminie. Przepraszam, nie mogłam tego dłużej wytrzymać. Jakob zerwał się na nogi. Nagrywałeś moją żonę. To nielegalne. Nie, powiedziałem. Ona mnie o to poprosiła. Powiedziała, że ma dość kłamstw za ciebie, że ma dość patrzenia, jak wysysasz ludzi. Ojciec wstał, teraz czerwony z wściekłością. Ty mały wężu. Wykopujesz nasze konta, jakbyś był kimś, kto ma dość bycia okradanym. Wyszedłem na chwilę z siebie. Otworzyłem ostatnią kartę. E-mail gotowy do wysłania, formalny raport o nadużyciach finansowych wobec osób starszych. Dowody załączone do działu oszustw emerytalnych, prawnik babci, ombudsman powiatowy i dwa lokalne media. Macie czterdzieści osiem godzin, powiedziałem, mój głos równy jak stół. Zwróćcie każdą złotówkę, albo wyślę to, wszystko. Ręce Emily drżały. Kłamiesz. Zrujnujesz swoją rodzinę. Nie, odpowiedziałem. To wy się zrujnowaliście, ja tylko wysyłam rachunek. Babcia wstała powoli, nie powiedziała ani słowa przez cały czas, ale teraz podeszła do głowy stołu, położyła rękę na oparciu krzesła i powiedziała: wychowałam trójkę z was, karmiłam was, zmieniałam, chroniłam was, a kiedy nie mogłam chodzić, zostawiliście mnie z zamrożoną fasolą i spleśniałym ciastem, a wy popijaliście szampana za skradzione pieniądze. Mieliście szczęście, że to on was goni, bo gdyby to było tylko ze mną, urwała, ale pokój był cichy. Przekaz jasny. Tata wymamrotał coś pod nosem i wybiegł. Emily płakała i próbowała objęć babcię, która się odwróciła. Jakob tylko patrzył na mnie. Nie jesteś już rodziną. Uśmiechnąłem się. Nie, wreszcie jestem wolny. Nie wierzyli, że to zrobię. Myśleli, że blefuję. Nawet po tym, jak rzuciłem ten e-mail przed nimi, nawet po tym, jak babcia patrzyła na nich oczami pełnymi cichej, starożytnej wściekłości, wciąż myśleli, że mogą mnie wyczekać, manipulować mną, zmęczyć mnie. Ale ta wersja mnie, cicha wersja, ta, która kiwnęła głową, zapłaciła i mówiła dziękuję za okruszki, umarła, kiedy wydali osiem tysięcy pięćset dolarów moich oszczędności na pinekolady i bufet na statku. Pierwsze dwadzieścia cztery godziny były ciche. Żadnych wiadomości, żadnych przeprosin, tylko ja i babcia w tym pustym, zbyt cichym domu, jedzący mikrofalowaną owsiankę, na zmianę sprawdzający konto bankowe. Drugiego dnia nic się nie wydarzyło.
Wysłałem e-maila ze wszystkimi plikami, wszystkimi zrzutami ekranu, wszystkimi nagraniami, z datą i załączonymi plikami do władz stanowych i C C do wszystkich redakcji w promieniu stu mil. O godzinie osiemnastej trzynaście otrzymałem odpowiedź. Dziękujemy za zgłoszenie, sprawa została otwarta. Trzeciego dnia wybuchło. Jakob był pierwszym, który panikował. Obudziłem się do dwunastu nieodebranych połączeń i lawiny wiadomości. Od nie chcieliśmy tego tak po serio, zniszczysz swoją rodzinę dla pieniędzy? Potem przyszła klasyczna wiadomość od mamy. Jesteś emocjonalny, proszę zdejmij ten post, porozmawiamy, ale nie odpowiedziałem. Zamiast tego przesłałem każdą wiadomość do mojego prawnika, kobiety o imieniu Natalii, która przeczytała wszystko z zimną precyzją chirurga. Współpracowała z prawnikiem babci od dnia, kiedy wcisnąłem nagranie wyznania Kelly. Do południa tego dnia Natalie wysłała oficjalne listy intencyjne do pozwu, do moich rodziców, Jakobe i Emily. Ona też nie blefowała. Zarzuty: nadużycia finansowe wobec osób starszych, nieautoryzowany dostęp do kont emerytalnych, niegospodarne wykorzystanie pożyczek rodzinnych. Kwota do zapłaty z odsetkami i odszkodowaniami to czternaście tysięcy trzysta dwadzieścia i osiemdziesiąt pięć setnych dolarów. Następnej nocy mama pojawiła się przy drzwiach. Wyglądała, jakby nie spała przez kilka dni, bez makijażu, włosy związane niedbale. Czy możemy porozmawiać? Zapytała, głos drżący. Założyłem ręce. Tylko jeśli przyniosłaś książeczkę czekową. Wyjęła z torebki białą kopertę, a w środku był czek kasjerski na osiem tysięcy pięćset dolarów. Moja pożyczka, bez odsetek, zapytałem. Masz szczęście, że to dostajesz, warknęła. Zniszczyłaś nas przez ten bałagan. To ty go stworzyłaś, odpowiedziałem. Odwracasz się od własnej matki. Nie, odpowiedziałem, wychodząc na zewnątrz i trzaskając drzwiami za sobą. Wreszcie odwracam się od złodzieja. Później tego tygodnia Emily zadzwoniła do mnie z telefonu służbowego. Płakała, powiedziała, że artykuł zaczął się rozprzestrzeniać. Tytuł: Rodzina kradnie emeryturę niepełnosprawnej babci, zostawiają ją na Boże Narodzenie, wnuk walczy o sprawiedliwość. Dostał czterdzieści dwa tysiące udostępnień w ciągu jednej nocy. Pracodawca Emily, butikowa firma marketingowa, nie docenił tego rozgłosu. Jej imię było w każdym zrzucie ekranu. Jej wiadomość o pijawkach i negatywności stała się memem. Zaraz zostanę zwolniona. Krzyczała. Masz pojęcie, co zrobiłeś? Oddaj przysługę, powiedziałem. Teraz zapłać swoją część. Zrobiła to w czterech ratach. Zażądałem dowodu zapłaty za każdą ratę, żadnych skrótów. Jakob był ostatnim, który upadł. Na początku zachowywał się, jakby był nietykalny.
Mój szef się nie przejmuje, chwalił się na mediach społecznościowych. To wszystko i tak fałsz. Ale potem Kelly go opuściła. Złożyła wniosek o separację. Powiedziała, że nie będzie pozwalała, by jej dzieci dorastały w domu, gdzie kłamstwo i kradzież są normą. Zadzwoniła do mnie tego samego dnia. Przepraszam, że to trwało tak długo, wyszeptała, ale teraz widzę, kim on naprawdę jest. Zapytałem, czy potrzebuje pomocy w znalezieniu mieszkania. Zawahała się, a potem powiedziała, tylko jeśli nie będzie żadnych zobowiązań. Uśmiechnąłem się. Tak, bo zrobiłaś właściwą rzecz. Dwa dni później Jakob zjawił się przy moich drzwiach, nieogolony, zmęczony, wściekły. Jesteś głupcem, syknął. Zrujnowałeś wszystko. Nie, odpowiedziałem, wręczając mu pismo prawne. To ty zrujnowałeś, Natalie właśnie złożyła wniosek o zajęcie twojego wynagrodzenia. Próbował podzieć to na pół i rzucić w moją stronę, nie drgnąłem. Zapłać każdą złotówkę, powiedziałem, albo zamrozimy twoje konta. Nie blefuję, zapytaj Emily. Pod koniec drugiego tygodnia wszystkie pieniądze zostały zwrócone. osiem tysięcy pięćset dolarów od mamy i taty, trzy tysiące sto dolarów od Emily, w tym odsetki, dwa tysiące siedemset dolarów od Jakoube po pożyczce od własnego szefa, łączna kwota czternaście tysięcy trzysta dwadzieścia i osiemdziesiąt pięć setnych dolarów. Z tych pieniędzy wykorzystałem trzy tysiące dolarów, żeby w końcu przejść operację dentystyczną, kolejne dwa tysiące dolarów na zakup odpowiedniego fotela dla babci, a reszta poszła na zablokowane konto oszczędnościowe w imieniu babci, do którego dostęp mieli tylko ona i ja. Kiedy pokazałem jej dokumenty, rozpłakała się. Oni zabrali mi wszystko, szepnęła, ale nie zabrali ciebie, kropka. I właśnie w tym momencie wygrałem. Nie tylko pieniądze, nie tylko wojnę prawną, ale siebie. Wagę, którą nosiłem przez lata, poczucie winy, zobowiązania, cichą hańbę bycia mniej kochanym, to wszystko zrzuciłem z siebie jak zły płaszcz. I wyprostowałem się wyżej niż kiedykolwiek. Przestali dzwonić i wiesz, co to poczułem? Cisza, po raz pierwszy, miała puls. Nie była to ta panikująca cisza winy, ani ciężka cisza wstydu, ale czysta, chirurgiczna cisza, taka, która pojawia się po tym, jak w końcu wycinasz coś zainfekowanego. Pieniądze wróciły, dom był cichy, babcia w końcu znów spała całą noc, nie budziła się co godzinę, bojąc się, że ktoś włamie się do jej życia, ukradnie resztki jej godności. A ja? Stawałem się kimś, kogo nie mogli kontrolować. W tygodniach po wybuchu nie zbierałem tylko pieniędzy, zbierałem swoje życie. Zrezygnowałem z pracy, która mnie wyczerpywała, podjąłem kontrakt zdalny, który płacił lepiej i oddał mi moje godziny. Zabrałem babcię do jej ulubionego miejsca, do za starej jadłodajni z podłogą w kratkę i najgorszą kawą w stanie. Śmiała się więcej w jedną godzinę, niż przez ostatnie pięć lat.
Tęsknię za tym, powiedziała, maczając frytki w szejku. Chcesz powiedzieć, że twoje tętnice tęsknią za tym, żartowałem. Wzruszyła ramionami. Wolę umrzeć śmiejąc się z tobą, niż dławić się krewetkami z tych wężów. Fair, odpowiedziałem, ale nawet spokój ma swoje duchy. Nie zadzwonili, ale rozmawiali. O, rozmawiali. Emily opublikowała na Facebooku, że niektórzy nie rozumieją, czym jest przebaczenie, łącząc to ze zdjęciem, na którym zapala świecę w kościele. Mama powiedziała dalekim krewnym, że zmanipulowałem babcią w jej starszym wieku. Pominęła część, w której użyła emerytury babci na spłatę swojego zadłużenia za operację plastyczną. Jakob, Ojakebi, zszedł na całego w deluzję. Opublikował reel o toksycznych rodzeństwach z dźwiękiem z Succession, udając, że jest zdradzonym dziedzicem jakiegoś zniszczonego imperium. Opis. Niektórzy wolą cię zobaczyć, jak upadasz, zamiast podnieść się razem z tobą. Kropka. Zaśmiałem się przez dziesięć minut bez przerwy. Podnieść się razem z tobą? Próbowałeś mnie spalić żywcem i tańczyć na popiele. Chcieli przepisać historię, ale ja miałem dowody i nie wracałem do cienia. Punkt zwrotny nastąpił trzy tygodnie później. Byłem w sklepie spożywczym z babcią, popychając jej wózek, wkładając do niego puszki z zupą i napój imbirowy, gdy podeszła do nas starsza kobieta, elegancka, wyraźnie znajoma. Przepraszam, powiedziała, patrząc prosto na mnie, czy to ty jesteś tym z artykułu? Zesztywniałem. Uśmiechnęła się. Tym, który uratował swoją babcię. Zamrugałem. Tak, chyba. Spojrzała na babcię, potem znów na mnie. Chciałam tylko powiedzieć dziękuję, że stanąłeś w jej obronie, że nie milczałeś. Moja matka zrobiła to samo jej, ale nikt nie walczył o nią. Żałuję, że nikt nie stanął po jej stronie. Dotknęła mojego ramienia, delikatnie, na chwilę, potem odeszła. Spojrzałem na babcię. Stała z zamrożoną ręką na puszce z zupą, łzy napływały jej do oczu. Nie myślałam, że ktokolwiek nas zobaczył, wyszeptała. Teraz widzą, powiedziałem, i wtedy zrozumiałem, że to nie chodziło tylko o pieniądze, zemstę, czy udowodnienie, że nie jestem przegranym. To chodziło o powiedzenie prawdy na głos, w końcu. Najlepsza część? Byłem już zmęczony tłumaczeniem siebie. Nie musiałem już krzyczeć. Prawda sama dotarła do świata, ciągnąc za sobą ich imiona jak torbę śmieci, rozpryskując się na chodniku. Za każdym razem, gdy publikowali, ludzie pamiętali. Za każdym razem, gdy kłamali, ktoś w komentarzach przypominał im, kim naprawdę są. Mama próbowała odbudować swój wizerunek, założyła kanał kulinarny na YouTube, Przytulna kuchnia z Karlą, ale w pierwszym odcinku ktoś napisał, czy zapłaciłaś za tę kuchenkę kradzionymi pieniędzmi emerytalnymi?
Usunęła kanał w dwa dni. Jakob próbował znaleźć nową pracę, nie przeszedł testu sprawdzającego. Okazało się, że zajęcia komornicze odstraszyły firmę. Ups. Emily zniknęła na jakiś czas, a potem pojawiła się na nowym koncie na Instagramie, M znak podkreślenia podkreślone życie resetu. Publikowała zdjęcia jogi, inspirujące cytaty, twierdząc, że odcina się od toksycznych ludzi. Co było zabawne, bo to nie ja ją odciąłem. Wygnaliśmy ją. Minęły miesiące. Przeprowadziłem się do nowego mieszkania, cichego, czystego, wypełnionego meblami z drugiej ręki. Wybrałem siebie, niczego, co oni wybrali, niczego, co oni dotknęli. Zabrałem babcię ze sobą, jedno mieszkanie dla niej, drugie dla mnie. Babcia ozdobiła swoje pokoje starymi zdjęciami i kocem, który wydziergała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Nazwała to fortem. Pewnego wieczoru zapukała do moich drzwi. Mam pytanie, powiedziała, siadając powoli na łóżku. Kiedy zobaczyłeś tę kartkę, tę, którą zostawili, dlaczego nie po prostu odszedłeś? Dlaczego zostałeś? Zastanowiłem się przez chwilę, a potem odpowiedziałem, bo pamiętałem, kim byłem przed tym, jak sprawili, że zapomniałem. Spojrzała na mnie długo, potem kiwnęła głową. Jestem z ciebie dumna, kochanie. I to złamało mnie bardziej niż jakiekolwiek wyzwisko, które wykrzyczeli. Bo miała na myśli to naprawdę, a nikt inny w tej rodzinie nigdy tego nie zrobił. Kilka tygodni później spotkałem Kelly na zewnątrz kawiarni. Wyglądała zdrowiej, lżej, szczęśliwiej. Powiedziała mi, że zaczęła chodzić na zajęcia wieczorowe, pracując nad certyfikatem, próbując zbudować coś własnego. Nie wiedziałam, że mogę żyć w ten sposób, powiedziała, bez strachu przed tym, co on zrobi następnie. To ty mi to dałeś, dodała. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Podeszła bliżej. Zmieniłeś nie tylko swoje życie, dodała. Kiwnąłem głową cicho i może po raz pierwszy w to uwierzyłem. Więc oto moje zakończenie. Chcesz wiedzieć, co stało się z rodziną? Zniszczyli swoje imię, próbując pogrzebać moje. Chcesz wiedzieć, co stało się ze mną? Przestałem czekać, aż zadzwonią do mnie rodzina i zacząłem budować własną, z ludźmi, którzy nigdy nie kazali mi błagać o miłość. A teraz, teraz śpię spokojnie, ze wszystkimi światłami wyłączonymi, bo nie boję się już, co jeszcze mogą mi zabrać. Oni już zabrali wszystko, a ja to odzyskałem.